Temat ugód z frankowiczami zyskał w ostatnim czasie na popularności. Jesteśmy świeżo po wynikach rocznych banków i praktycznie w każdym raporcie znajduje się informacja odnosząca do porozumień z klientami. Ugody stały się więc priorytetem dla banków i widać to po wzmożonej aktywności medialnej. Banki coraz częściej kontaktują się z klientami, zarówno telefonicznie, jak i mailowo, oferując swoje porozumienia. Oczywiście dobrze się stało, że po kilku latach batalii sądowych wreszcie są jakieś propozycje polubownego rozwiązania sporu. Natomiast trzeba jasno stwierdzić, że ugody nie są dzisiaj żadną alternatywą dla frankowiczów, zwłaszcza tych, którzy już zdecydowali się na skierowanie swojej sprawy na drogę sądową. I warto w tym zakresie przedstawić kilka faktów. Po pierwsze, gdyby nie zdecydowane wygrane frankowiczów w sądach, a mowa tutaj o wygranych w zakresie 98-99% wygranych spraw, to o żadnych ugodach nie byłoby dzisiaj mowy. Po drugie, to, że banki proponują frankowiczom porozumienia, nie oznacza, że przyznają im rację. Banki nadal twierdzą, że ich umowy pozbawione są wad prawnych i w tym zakresie składają zarówno apelacje, jak i kasacje od pozytywnych wyroków. Po trzecie, żadna ugoda nie da frankowiczów tyle korzyści, ile prawomocny wyrok w zakresie stwierdzenia nieważności umowy kredytowej. Tylko takie orzeczenie niweluje aktualne saldo zadłużenia do zera i powoduje, że frankowicze trwale i bezterminowo nie muszą dalej spłacać rat. Do tego w większości kredytów mamy do czynienia ze spłatą kapitału powyżej udzielonego kredytu, co oznacza, że frankowiczom należy się również do zwrotu nadwyżka z tego tytułu. Także jeśli chodzi o propozycje ugodowe, nie są one tak korzystne, jak uzyskanie wyroku w sądzie. Dlatego jedyną korzyścią wynikającą z zawarcia ugody jest czas. Więc jeśli komuś zależy na tym, żeby załatwić sprawę szybko, a nie do końca dobrze, to na pewno zawarcie ugody jest w tym zakresie pewnym rozwiązaniem. Natomiast kompleksowo sprawę załatwia jedynie stwierdzenie nieważności umowy kredytowej w sądzie ze wszystkimi tego konsekwencjami i korzyściami. Dlatego zachęcamy wszystkich do tego, żeby skontaktowali się z profesjonalnym pełnomocnikiem i dokonali analizy swojej sprawy, a następnie skierowali ją na drogę postępowania sądowego. Bo jak pokazuje nasza praktyka, są sprawy, w których można działać zarówno szybko, jak i dobrze. Mamy klientów, którzy uzyskali wyrok pierwszej instancji w ciągu 41 dni od złożenia pozwu, a także takich, którzy cieszyli się z prawomocnego wyroku w ciągu niecałego roku.